Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Świeci się wszystkim ludzkim duchom światło na ziemi. Lecz kto widzi, gdy wszyscy mają głowy w gęstą materię pochyloną? Tak jesteście zajęci tylko ziemskim, że świecącego światła bez widzenia jesteście. Ciemne chmury na długo wszystko światłe wam pozasłaniały. Chodzę wśród was, ziemianie, i pytam o sprawy najważniejsze, o was ducha, a wy, rozespani, podnosicie oczy z nad ciężkiej ziemi ze zdziwieniem, że ktoś śmie was o takie rzeczy pytać. Prędzej spodziewalibyście się kontroli ziemskiej z urzędu. I zamiast odpowiedzieć radośnie i szczerze, to znów zanurzacie się w gęstą materię, zwracając uwagę na to, żeby przybysz wam bez zabrania był ziemskiego. Lecz ja wam bez zabrania czegokolwiek ziemskiego, ale pytam o stan was ducha i wymagam jasnej odpowiedzi. Jasny czy ciemny? Jak jasny, to szybko czas obudzić się duchowo i w promieniach woli Pana Stworzyciela ogłosić gotowość do duchowego wzlotu. Jeśli ciemny, chłód mocno was przeniknie do szpiku kości. Wasze wartości żadne. Czas sądu was osobiście dopadnie. Przyszedłem rozliczyć was wszystkich, lecz sposób, w jaki tego dokonam, przed wami zakrywa miłość i prawda, którą jestem. Przecież wy we wzniosłe wartości bez wiary byliście i jesteście. Wasze oczy są bez kierowania się z wdzięcznością w kierunku Pana. Powiedzcie, po co jesteście na ziemi? Po to, aby się napchać i obłowić? Tak działają rozbójnicy, a oni jak robactwo są tępieni. Ilu, pytam, wyjdzie spod promieni prawdy czystych? Ilu, pytam, wróci do domu? Kto jeszcze dziś myśli o Panu i pragnie się na miłość duchową jeszcze mocniej otworzyć? Ze świecą szukać tych do prawdy szczerze i uczciwie dążących. Dla wszystkich ciemnych czasy ostateczne. Szczegóły podaje wam Jan w Apokalipsie. Lecz dla sprawiedliwych królestwo tysiącletnie i duchowe życie. Baczcie ludzie, aby było bez zawiedzenia światła do was przychodzącego, gdyż może to być dla was ostatnia szansa.
Obiecane tysiącletnie królestwo na ziemi, obiecany odblask duchowo istotnego poziomu dla tych, co są czujni i wierzący z przekonania Pana Stworzyciela. Lecz obawiam się o was. Istnieje możliwość, że powtórnie zawiedziecie. A królestwo po co ma powstać jako pusty stan do zamieszkania? Ono powstanie przy mocnej pracy duchów oczyszczonych podczas sądu ostatecznego, który bardzo szybko się zakończy w pojęciach waszego ziemskiego czasu. Ten, który dąży na poziom duchowo istotny, wygra batalię o swój byt, gdy włoży cały swój wysiłek, aby na poziom duchowo istotny się dostać. Każdy ma dostęp do Słowa Pana. Objawienia woli Bożej i Wielka Księga Objawień są obecnie na ziemi. Ten, kto pragnie czystości w ziemski sposób, ją osiągnie. Dla innych ciemność i smaganie bata. Czas rozliczyć się ze swojego całego życia, które dotyczy waszego bytu. Baczcie, aby wasz dorobek postawiony na szali miał wartość większą niż wasze winy, a liczą się duchowe osiągnięcia. Ziemskie majątki, konta są bez znaczenia. Bez miłości duchowej, która płynie do ducha, jesteście bezwartościowi. O tym pamiętajcie. Godzina wizyty miłości i prawdy w waszym domu jest bliska. Właśnie naciska dzwonek i wymaga, aby drzwi otworzono. Stan was ducha decyduje, czy zobaczycie miłość i prawdę na swoim progu, czy lej rozkładu was pożegna. To wy decydujecie, nikt inny. Już naciśnięty dzwonek.